Dzień dobry. Kończymy pomału przygotówkę Landka do woskowania. Przy czym, no cóż mogę powiedzieć, nowego nie zrobimy, ponieważ no, tych rdzawek tutaj już było mnóstwo, odprysków jest absolutny bezlik. Także no co się udało zrobić, to zrobiliśmy. Więcej już niestety bez demontażu tego samochodu do śrubki nie zrobimy. Mamy wyszlifowane wszystkie rdzawe punkty, w sensie wszystkie miejsca, gdzie ten lakier odszedł, gdzie zjadła go rdza. Te punkty zostały zabezpieczone koroplexem, bo, no bo z Fertanem to bywa różnie. Jakoś tak ostatnimi czasy ten Koroplex mnie trochę przekonał. Też porobiliśmy tutaj jakieś testy, okazało się, że wyszły całkiem fajnie. Także no zużyliśmy go tutaj trochę, mimo że to jest bardzo wydajny środek, to jednak trochę go poszło. No, mamy to wszystko podomywane, poczyszczone, poodtłuszczane. Progi, jak widzicie, są zrobione masą, tak samo jak przednie i tylne nadkola. To już tam filmik był poprzedni z tego. Tak wyszły te nadkola tutaj. No są dość grubo zrobione, także myślę, że bardzo fajnie będą zbierać dźwięki. W aucie się trochę wyciszy, no a jak już dokleimy go jeszcze matami do końca, to się w ogóle wyciszy. No nie ma tu co za bardzo przedłużać, trzeba się wziąć za woskowanie, bo no niestety termin jak zwykle trochę goni. Mamy to poprzygotowywane, poczyszczone, pomyte, poodtłuszczane. Kończymy pierwszą część przygody z Land Cruiserem. Tak nam to wyszło. Jest wywoskowany cały gdzie się dało, poskładany. Została nam osłona pod zbiornikiem, progi i koła. No i właściwie tyle, samochód wyjeżdża. A drugą część, którą mamy rozpoczętą, no to będziemy kontynuować chwilę później, ponieważ mamy ten samochód jeszcze wygłuszyć, a z tym chwilkę potrwa. Na razie mamy przygotowane tam porozcinane pod drzwi, nie drzwi, jakieś tam klapy, ale że auto musi gdzieś tam skoczyć na chwilę, to wyjeżdża, a potem przyjedzie na tak zwane dokończenie. Zakładamy Osłony tutaj pod zbiornik. No i tak to wygląda. Wydaje mi się, że odrobinę lepiej niż wyglądało, jak to przyjechało. Co się dało, no to zostało odrdzewione. Jedynie zaciski zostały. No i tak całościowo tutaj od początku do końca. Całe podwozie, grubo ponad dwadzieścia litrów wosku, ale przynajmniej jakoś to jest zrobione.